Na imię mi dali Ania, choć niektórzy zwą mnie Predi. Raz jestem spokojna, a niekiedy coś mnie strzela. Na grzyby zabieram nóż i stołek. Nie, choć nie wszystkie są jadalne. Lubię łono natury, różne rośliny i poznawać nowe smaki. Niezbadane są drogi mojej nieinstagramowej kuchni. Sprawdźmy, co mi dziś do gara wpadnie. Cześć! Dziś 5 listopada, czyli według kalendarza świąt nietypowych, którym się inspirujemy w tym miesiącu, jest to dzień postaci z bajek. Jest to dzień śmierci Walta Disneya, jednego z głównego twórcy bajek, więc dlatego na jego pamiątkę jest to również dzień postaci z bajek. Stwierdziłam, że zabawię się w Goofiego. A Goofy lubił pancake'i. Tylko przy moim dzieciństwie, lata wczesne 90., pancake'i nie były jeszcze znane. Więc zrobię takie bardziej puszyste placuszki. Zaczynam. Ups, nie chcę lampy przewrócić. Zaczynam od rozdzielenia białek od żółtek. No, jeszcze kawałek białka zostało. O, wiem, czego nie wyjęłam. Proszek do pieczenia. Białka na razie sobie odstawię. Do żółtek dodam łyżkę cukru i zacznę to razem ucierać. Żółtka już są białe, więc dodaję łyżkę mąki. Ja mam zwykłą mąkę pszenną. I dodam taką bardziej kopiastą łyżkę. Łyżkę mleka. I pół łyżeczki proszku do pieczenia. Wszystko razem ucieramy.
Utarte. Więc myję szybko łopatki i zaraz wracam. Z powrotem podpinam do miksera. Wlewam olej na patelnię i zapalam gaz, aby mi się patelnia zaczęła rozgrzewać. A w tym czasie ubijam białka. Musimy je ubić na sztywną pianę. Piana jest już ubita, widzicie, nie rusza się. Więc już ubijaczki nie będą potrzebne, tak samo jak mikser. Pianę przekładamy do masy jajecznej i delikatnie mieszamy. Mamy wymieszane. To sprawdzamy, czy patelnia ma dobrą temperaturę. Jak na mój gust może być. Łyżka. I formujemy takie dość wysokie placuszki. I czekamy, aż się usmażą. Zmniejszę trochę ogień, bo widzę, że na brzegach zaczynają się delikatnie przypiekać, a jednocześnie mniej więcej dopiero dotąd się dosmażyły. Na kamerze pewnie tego dobrze nie widać, ale na żywo zaufajcie mi, że zauważycie różnicę. Delikatnie przewracamy i smażymy z drugiej strony. I super. Widzicie? Pięknie przyrumienione z obu stron, więc ściągamy na talerz. I dosłownie w ten sam sposób zrobię z kolejną partią. Ok. I po chwili zdjęłam drugą partię. Prezentuje się w ten sposób. Łącznie wyszło mi 7 placuszków. Z czym podajemy? Z czym chcecie. Czy to z dżemem, czy to po prostu posypane cukrem. A ja obleję sobie syropem klonowym mojego dzieciństwa, czyli miodem. A Wam życzę smacznego!